Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Wyzwanie na modach. I tak. Patrzyłam przed odcinkiem, co moglibyśmy zrobić i myślę sobie, że chyba pójdziemy pokopać, więc musimy zrobić kopalnię, żeby móc kopać. <clears throat> Mam nadzieję, że to ma sens. Więc tak. Czekajcie, na tym poziomie, czyli tak o tu. Dobra. Na razie myślę, zrobimy tak prowizorycznie, potem to jakoś ładniej ogarniemy, czyli tak mniej więcej wiemy, że to tak ma wyglądać, ale pójdziemy sobie po prostu tak o. Bo tak też będzie dobrze. Chodzi mi o to, że to moglibyśmy coś wykopać, jakieś surowce, wiecie, <clears throat> by się przydało. No, więc zobaczymy. A nie, wróć. Nie, no dobra. Pokopiemy w tym odcinku, a jak znajdziemy jakieś ważne rzeczy, takie jak na przykład no, diamenty, to będziemy musieli je zostawić i po prostu zrobić sobie waypointa, tak jak o tam jest, żeby po prostu jak będziemy mieli już szczęście zbić, bo wtedy po prostu się bardziej opłaca. No, więc tak, pewnie w następnym odcinku w takim razie w związku z tym zrobimy jak się mówi po ludzku? Enchanting. No. I wtedy powinno być spoks. A, nie mam jedzenia. Dobra, zaraz to ogarniemy. I tak mi się zaraz pochodnie skończą. Na razie bez jedzenia sobie poradzę. Chyba. Czekajcie. Tu nie. W ogóle tak patrzę na to jedzenie, nie? W sensie na głód, nie? I mam taki odruch, żeby od razu zjeść coś, ale no nie mam przy sobie, więc tak. Okej. To chyba wypada, więc wiecie co? To wykopiemy, jak już będziemy mieć jakieś tam szczęście. I... O, lawka. Tu już jest... Dobra, to tu będziemy... Jezus, tam jakiś odpust był. Ja w tym Minecrafcie na modach, jak ja kurde normalnego Minecrafta czasami się boję, to tutaj czasami po prostu dostaję takiego zawału.
Okej. I tu jest jakaś jaskinka. A więc... I to jest na poziomie 11. Więc tu jest po pierwsze szansa na diamenty. Po drugie... W sumie nie ma po drugie, po prostu. <clears throat> Zobaczymy, co tu mamy. Kamień runiczny. To też wypada, więc to zostawimy na szczęście. Bo to chyba w miarę rzadkie jest, tak mi się wydaje. Okej. No, bo generalnie pomyślałam sobie, że w sumie mamy tylko te nasze tam dwa <laughs> diamenty chyba. A przydałoby się sporządzić jakiś lepszy set i w ogóle, żebyśmy mogli zrobić jakieś zadania. Wiecie? Okej. <clears throat> O Jesus, jak ja cię nienawidzę, kolo. Przez ciebie przecież zawsze dostaję zawału, no. Jak ja widzę creepera, to od razu mam takie: Jezus, run, run! Dobra, no chodź. Aczkolwiek nadal nie mam jedzenia, więc wykopię sobie ten węgiel i zaraz tu wrócimy. Tak sobie myślę. Mój węgiel! Szybko! No dobra, jeszcze go pokonamy. Zombie to tam bez przesady. Tak, ale on właśnie niekoniecznie, więc tak. <clears throat> Dom. W sumie mogę od razu magazyn dać. Nieważne. A więc tak, jako że tu mamy ten pokój z portalem do Netheru, to prawdopodobnie jakby to mogło być, czy tak by się w ogóle dało zrobić? Tak, pewnie by się dało. To może tu potem zrobimy kiedyś do Twilight Foresta, czyli tam będzie pokój na enchanting. Coś takiego pewnie ogarnę w tym deseń. <clears throat> I dajcie mi jakieś żarcie. To nie, tu żarcia nie znajdziesz. To mogę sobie zagwarantować. I tak, możemy to wziąć. Kotlet mielony. Normalnie nie jem kotleta mielonego, bo jest mi po nim niedobrze, ale to Minecraft, więc...
Wiecie, jak już schodzimy, to skopię trochę tego, nie? O, i mamy od razu to. Okej. <clears throat> I znowu tu jesteśmy, zaraz tam wrócimy. Może najpierw zaczniemy jakby od eksplorowania tu. Okej. Okay. Sorry, <laughs> się skupiłam trochę. Bo jednakowoż nie chciałabym wpaść do lawy. To nigdy nie jest przyjemne. <clears throat> Dobra. Ja od razu wykopuję wszystko na bieżąco, nie? Bo potem jestem straszną pierdołą. O! I pewnie bym zapomniała, aczkolwiek jest prawie pewna, że te diamenty, które już kiedyś znaleźliśmy, bo są tak okopane. Tylko pamiętacie, no waypointy straciliśmy, więc mogło być tak, że po prostu sobie samotnie stoją. Nikt nie ma do nich waypointa, no i smuteczek niestety nikt ich nie wykopie. Ale jesteśmy tu, więc na spokojnie. Dobra. Dzięki, jak zwykle. Exactly what I needed. Tu widzę dużo węgla, w ogóle wszystkiego. A, czekajcie. To myślę najważniejsze, zrobimy tu waypointa. Diaksiki. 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 No, to ja sobie wykopię węgla. No, chodź. Okej. No, chodź. Gdzie jesteś? Mały. Tak, już cię widzę. Teraz nie musisz już mi mówić, gdzie jesteś, bo widzę cię. Geniuszu. O, ups.
O, patrzcie, zabiliśmy 100 zombie już, serio? W ogóle nie ogarnęłam. No ale wiecie, nie tak, że liczyłam, ale... Chociaż, no nie, no jest to jednak prawdopodobne dość. Bo tam sobie wcześniej lataliśmy i zabijaliśmy. No nie, to jest prawdopodobne. Mimo wszystko, dobra. Weź, przesuń się. Okej. Ha. Co was tu tyle jest? No tak, i nasz ulubiony przyjaciel. Jezus, jakiś inny. No, dawaj, no. No. O Jezus. Dobra. <clears throat> Myślę, że na tym odcinku skończymy kopanie. Na następnym już zrobimy ten enchanting, żeby wykopać sobie diaksiki. Kolo! To niehonorowo tak od tyłu. Jakbyś mi w nóż w plecy wbijał. Dawaj to. <clears throat> A, tu nic nie ma. Jest to tylko węgiel, więc mam wrażenie, że pewnie tu byliśmy. Ale jako, że pewnie to wtedy mi się nie chciało, a dzisiaj mi się chce, to będziemy też kopać węgiel. No bo zawsze jakbyśmy potrzebowali coś przypalić czy coś, no to węgiel się przyda. Poza tym, jak widać, nie oświetliłam tych jaskiń, bo pewnie już wtedy mieliśmy te okulary, więc trudno stwierdzić tak naprawdę, czy byliśmy gdzieś, czy nie. Byliśmy, czekajcie. Chciałam się tu dostać, ale myślałam, że jest jakieś sprytne przejście, ale chyba jednak nie ma. Więc pójdziemy sobie... O! To jakieś inne jest akurat, ale dobra. A! A to chyba mieliśmy na to też waypoint. Dobra, napiszę sobie Stella. Iu. Jesus. Kolo, no weź się ogarnij.
Chciałabym zabić Edka, ale... A, to nie był creeper, dobra. A, i teraz nie zabiłem sobie Edka, bo ten debil przylazł. Świetnie. Dzięki. O, słyszę kogoś, czyli gdzieś tu jeszcze jest. Nie wytypał się. Gdzieś nie wiadomo gdzie. Zaraz ogarniemy. Dobra, zrobię sobie drugiego, bo co prawda to jest tuż obok, ale jestem pierdołą, więc mogę nie zauważyć. Bo to wiecie... Chociaż czekajcie, teraz mamy w sumie lepszy kilo, więc możemy to wykopać. Czekajcie, wykopiemy tamto. O Jesus! To jednak nie chcemy tego wykopywać. No dobra, pewnie będziemy chcieli to jednak wykopać, ale kurna, jak mi wybombiło, Jezus. Dobra, to usuniemy. Matko Bosko, normalnie. O Jezus, dobra, to na inny raz. Teraz nie mam na to głowy, żeby tutaj wywalać wszystko w powietrze. No chodź tu, no. Dawaj. Nie ty. W sumie mogę się nie wybombiać, ale skoro już chciałeś, no to... O Jesus. Jego akurat myślałam, że zabiję. No chodź. Halo? Ta. Udawajcie, że tego nie było. Te creepery to jest po prostu jakaś porażka. Dobra. <clears throat> Dobra, teraz wejdziemy sobie na górę i zobaczymy, co tam jest do zebrania ewentualnie. Czy w ogóle coś jeszcze zostało po... No kurna, gościu!
Czekajcie. Przecież 40 tryliardów tam jest creeperów normalnie. Chyba tam jakiś składzik mają normalnie. I wiesz, tam stoi taki gościu i mówi, no teraz ty możesz wyjść, no teraz ty. Jak jakiś, nie wiem, jakiś pokaz mody, nie? I są ci organizatorzy jacyś i tam jest reżyser, nie? I reżyser stoi i mówi, no teraz ty wychodzisz. Tak mi się wydaje, że to reżyser, nie wiem tego. Tak stawiam. To jest jakieś takie... A, bo są pochodnie, czyli tu już byliśmy kiedyś w naszej podróży przez świat. No dobra. A, węgiel. Dobra, to wykupimy. Ile nam zostało tego kilofa? Ile? 51, dobra. Tu sobie jeszcze wejdziemy i będziemy kończyć. To jakieś takie dziwne przejście. Okej. Dobra. I teraz lecimy tu. Dobra. I koniec tunelu. Dobra. To tepamy się do domu. O, jak daleko zeszliśmy. Dobra. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się. No i cześć.